To się nagrywa?
Tak.
I tak na żywioł?
A co?
Live? Jagienka i orzechy. Żyła raz jedna panienka, która zwała się Jagienka. Wiele z niej było pociechy, bo tukła pupą orzechy. Opisał ją, że jest taka, sam pan Sienkiewicz w Krzyżakach. Wpierw żyła w cnocie jak mniszka, a potem wyszła za Zbyszka. I wiodło im się chędogo, chociaż niestety ubogo, bo się pokończyły wojny, zaczął się okres spokojny, a rycerz, że co na wszędzie, żyje z tego, co zdobędzie. Ruszył więc Zbyszko konceptem i wpadł na taką receptę. Przywiesił na bramie druczek, że tu się orzechy tłucze. I od każdego orzecha zgarniał taryfę do miecha. Laskowy orzech maleńki to nie problem dla Jagienki. Mogła za jednym przysiadem stłuc całe pół kilo zadem, a gdy dorwała fistaszka, zostawała z niego kaszka. Niewiele też większej troski przysparzał jej orzech włoski. Aż raz przybył jakiś młokos, przywożąc z Afryki kokos. I zwrócił się do Jagusi, że mu tę rzec roztłuc musi. Spłoniła się żwawa młódka, wzięła dech, napięła łódka, pomodliła się przelotnie. I w ten kokos! Jak nie grzmotnie! Niestety twarda skorupa nawet przy tym nie zachrupa. Wrzasła Jaguś w niebogłosy, podskoczyła pod niebiosy i jak drugi raz przywali, a ten bydlak jak ze stali. Natomiast biedna dziewczyna zrobiła się całkiem sina. Oddech jej się jakby urwał. Wymamrotała. O kurwa. Potem się zaniosła wyciem i się pożegnała z życiem. Wniosek. Na ogół umiemy rozgryzać własne problemy, lecz zagraniczne troski, lecz zagraniczne nowości przysparzają nam trudności. Morał. Tylko wzrost oświaty może zmniejszyć nasze straty. I hasło bezwarunkowo. Mniej dupą, a więcej głową.